Dzisiaj u nas na warsztacie Tesla Model Y przyjechała na wyciszanie czterech nadkoli, nadkola tylne, nadkola przednie i przednie drzwi. Prawa jak i lewa strona. Taki ładny samochodzik będziemy oklejać. Niby Tesla, każdy by pomyślał, że mm, cichy samochód, bo elektryczny, no nic bardziej mylnego. Przez to, że jest elektryczny i tak jakby nie wydaje tych dźwięków silnika spalinowego, to jeszcze bardziej są uwydatnione dźwięki po prostu otoczenia i drogi. Także dostaliśmy takie zlecenie, taki projekt. Także nadkola cztery, drzwi przednie, prawe i lewe. I co, działamy. Tesla Model Y, wyciszanie nadkoli wszystkich czterech i drzwi przednich. Tak prezentują się nadkola przed wyciszaniem. Goła blacha, czysta, kompletnie żadnego wyciszenia. A to, tak to wygląda już w trakcie oklejania. Tesla Model, Model Y. Kończymy właśnie wyklejać nadkola. Tylne nadkole tak się prezentuje. Prawe tylne nadkole. Tak się prezentuje lewe nadkole tylne. Ładne, duże płaty materiału. Tu są dwie praktycznie całe maty w całości położone. Tak to wygląda w tym miejscu. Tak się prezentuje przednie nadkole. Nie ma tu zbyt wiele do wyklejania, bo tylko ta część jest od strony wewnętrznej auta. Także tu mamy tak wyklejone. To jest wyklejony kawałek taką matą. I druga strona tak samo. Tak się prezentuje tylne nadkola Tesli. Zostały pomalowane masą butylową i taką matą w płynie. Jest dana gruba warstwa, żeby dobrze izolowało od dźwięków drogi. A tak się prezentuje przednie nadkole z Tesli. To są takie materiałowe części. Ta część jest od przodu, także nie jest oklejona, bo nie ma takiej potrzeby. Ta część jest też pomalowana tą właśnie masą butylową w płynie. Tu jest część plastikowa oklejona matą typu sandwich, trzywarstwową. Tak to się prezentuje. Właśnie kończymy robić jeszcze drugie nadkole i składamy. Tesla Model Y. Już mamy poskładane wszystkie nadkola, pozakładane kółka. Tak to wygląda z zewnątrz, z przodu, z tyłu.
Też kółka mamy pozakładane. Z jednej, jak i z drugiej strony. Tak to się prezentuje. Top Auto Warszawa, zapraszamy.